Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Mark Drake. Moi drodzy, zaczynamy sobie w tym samym miejscu, w którym Marta z kilofem yy, no pobiła nas i to dwa razy aż. Natomiast yy, chciałbym wam powiedzieć taką jedną informację. Yy, żeby zacząć ten odcinek w tym miejscu, schodziłem tam z góry, yy, z miejsca, gdzie, gdzie uruchomiliśmy generator. I teraz tak, tam była ta babcia, która y, okazuje się, że nie jest do końca tą Martą, taka co tam się modliła z tym nożem. I wyobraźcie sobie, że przechodziłem obok niej za blisko, jeśli za blisko koło niej przejdziemy, to tak mnie dziabła nożem, no że szybciutko uciekłem na górę z powrotem i przestała mnie gonić. No ale wy wyobrażacie sobie to, ona mnie po prostu dziabnęła nożem. Ona jest taka yy, dobra, ale tylko do czasu. No i to niestety tak się wydarzyło. Natomiast jeżeli chodzi o Martę, czyli ta tutaj z kilofem nawiedzona, ona jest, z tego co ja rozumiem, to ona jest z tego, z tego klanu, bo tak jak opowiadałem wam wcześniej, w grze tej występują jakby dwa, dwie takie nacje osobne. A już tam idzie Marta nawiedzona, bo już ją słyszę. Ja muszę tutaj szybko gdzieś się przed nią schować. Jednocześnie troszkę wam tam opowiadając. No. Zobaczcie, wściekła baba tędy będzie szła. I teraz tak, tutaj w grze występują dwie nacje, czy, czy tak to można nazwać? No jak mniej więcej jakoś tak to można nazwać. Które jakoś tak najba nawzajem się nie lubią, z tego co ja widzę, prawda? Bo jedna nacja chciała zabić Lin, twierdząc, że jest w ciąży. Natomiast jeszcze nie wiemy dlaczego, z kim i co i w ogóle. Natomiast druga nacja jakby nie chciała jej zabić. Dobra, ja tutaj sobie tak szybciutko tylko w tą stronę się schowam, no bo wiem, że gdzieś tutaj przyjdzie ta pani. Dobra, wstajemy. No tak, tutaj nie mogę nigdzie niestety wejść. Dobra. Schowamy się szybciutko i zobaczymy, czy... Dobra, jest na razie cisza, spokój. O kurde, chyba mnie wyczaiła. Ehe, idzie. No to ja szybciutko robię pitakę. Ciekawe, czy będzie mnie gonić. A ja do windy. Bo przecież tutaj taki nasz jest cel. Haha. Udało się.
Żarliwie wypełnię pokutę. Ona, ona z tego, co ja dobrze, jeżeli dobrze zrozumiałem, to ona należy do, do tego klanu, czy do tej nacji, która mm, jakby nie jest w tym, w tym, w tym umaczany cały ten, ten cały papież. Nie wiem, czy ja się dobrze teraz wyrażam. Ona jest przeciwko temu papieżowi. Dobrze, w takim razie może opowieści troszeczkę później sobie jakieś tam jeszcze przytoczymy, a teraz zaczniemy się rozglądać. Biedna pani tutaj sobie leży. Jakieś tutaj jest pisemko, możemy je podnieść. I teraz tak. Christine. Może ja sobie od razu przejdę do, do naszej kamery. Okej. Christine, zanim zaczniesz wszędzie szukać oranżadek albo krzyczeć na mnie, że ja zgubiłem, że je zgubiłem, dałem wszystkie do kaplicy na, uroczy- na uroczystość, którą zaplanował papa, czyli ten papa not, cały papież nasz. Wiemy, że nie mamy nic lepszego, żeby poprawić smak wody, ale będzie trzeba jakoś sobie poradzić. Nie dawaj im żadnego sakramentu, bo potrzeba go na mszę. Chyba będziemy musieli przeżyć bez oranżadek Macon. Dobrze, w takim razie sobie wyjdziemy z tego oto listu. No biedna kobieta tutaj dokonała swego żywota. Nie, już nie będziemy wnikać w to, co i dlaczego. Dobra, rozejrzymy się, nic tutaj nie ma. Idziemy dalej. Jest tu jakiś kościółek. Zresztą tu wszędzie są krzyże. Nie wiadomo, gdzie iść w pierwszej kolejności, ale pójdziemy sobie tutaj. Co my tutaj mamy? No, oczywiście jakieś ciało, no bo jakżeżby inaczej. Ja spróbuję jakoś tutaj się dostać. Tu nie ma możliwości. No i tu również wszystko jest zastawione. Żadnej dziury w tej siacie nie ma. Zatem udamy się. A tu co jest? Nie, też nic. Tu raczej się nic nie... Nic się tutaj nie dowiemy. Dobra, no, rowerek dziecięcy. Strasznie się mi to nie podoba. Yy, mieszanie dzieci w tę grę, bo tutaj chodzi o to, że ostrzeżcie się oczęta tego, co widzicie.
Jessica, I've lost it.
Nasz bohater Blake co jakiś czas ma takie zwidy, ewentualnie słyszy, yy, słyszy Jessikę. Zobaczcie tutaj, co jest w tym naczyniu. Yy, to jest dziewczyna, która Wores to Satan. No.
Masakra. Yy, to jest dziewczyna, która chodziła do klasy razem, yy, razem z Blake'iem oraz z Lynn, czyli z żoną Blake'a. No ciekawa historia. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Muszyska wstrętne gdzieś latają. Również jest zamknięte. Gra prowadzi nas tutaj, bez możliwości eksploracji innych budynków. Jeszcze tu zerkniemy. Też nie. No i nasz bohater co? Dlaczego on słyszy Jessikę? Tak zastanawiam się, czy on traci już sam yy, troszeczkę rozum. No bo teraz rozumiem, że, że to śpiewa Jessica. Gdzie my możemy iść? Tu jest łańcuch kuta. Tutaj już nigdzie nie wejdziemy. Dobrze, to jeszcze sobie pobiegniemy w tą stronę, bo tu zauważyłem taką bramę. O, jeszcze tu jest jakieś, jakieś zejście. Gdzieś tu możemy udać się. Zobaczymy, czy jest... Nie, nie ma tu żadnej innej możliwości. Jak powrót. Jest bateria na szczęście. I tak, jest wielka kłuta bez możliwości znalezienia klucza do niej, czyli musimy szukać gdzieś tutaj rozwiązania. Mamy jeszcze studnię. Co to było? Fuck. Jakiś jęzor mnie wciągnął do studni. Jesus, co to było? No nic, na czołgistę przejdziemy tym kanałem, jak w, w pierwszej części Outlasta. Proszę, Blake. Nie pozwól na to, czyli Jessica. No ale na co? Kurczę, te śruby wystające chyba nie są przyjemne w przechodzeniu po nich. O, to nie wiem, czy to nie jest jakiś czasami schiz. Moi drodzy. Rozumiem. Czyli jesteśmy w szkole. Coś tu się wydarzyło. Coś tu się wydarzyło, że Blake y, ma wyrzuty sumienia najprawdopodobniej i ta Jessica ciągle mu się objawia w tych snach. Dlaczego? Dlaczego Blake ma wyrzuty sumienia?
Ależ tu strasznie w tej szkole. No nic, idziemy twardo przed siebie. Catholic School. Moi drodzy, to jest szkoła katolicka. Tego nie wiedziałem. Czyli oni wszyscy w trójkę uczyli się w szkole katolickiej. Wow. Jess? Nie ma tutaj Jess. Podnieś. Możemy tutaj coś podnieść. Jest jakaś pozytywka. Należała do Jessiki, proszę bardzo. O. Nic tu więcej nie możemy. Tu Jessica. First place. Jakieś takie odznaczenie za pierwsze miejsce, ale już nie będziemy czytać, w czym to było. Schowaj się, schowaj się. O, baterię możemy tutaj nawet drapnąć, proszę bardzo. Słyszę męski głos. Słuchajcie, ktoś... Ktoś zamordował nam najprawdopodobniej Jessikę. Czy ja dobrze myślę? Przekonamy się już niedługo. No muszę się wracać, bo tam nie ma możliwości nigdzie pójścia. Zobaczymy, co dalej. No to wszędzie było zaczaśnięte. To również. No i co? Tam nie da się przejść. No cóż, najwidoczniej coś gdzieś przeoczyłem. Tak, ewidentnie szkoła katolicka, to widać. Być może w tej szafce tam jeszcze coś było, coś co musiałem yy, zabrać. Zatrzaśnięte. Tu się nie da otworzyć w ogóle. Dobrze, że baterię znalazłem, bo widzę, że tutaj...
Jessica.
Zmieniamy od razu baterię, żeby nie tracić tutaj możliwości obejrzenia. W tym miejscu tam gdzieś odezwała się Jessica, zawołała mnie. Hmm. Tutaj już nic w zasadzie nie można zrobić. Tu gdzieś ona się odezwała. W tym miejscu tutaj się nie da żadnego dokumentu przeczytać. Tutaj również. A, otwarły się nam drzwi. No najprawdopodobniej Jess tędy przebiegła. Popatrzcie, te klasyczne jeszcze dyskietki. Chassis dziewięć pięć, jakby Windows. <clears throat> No ja tak sobie chodzę, oglądam, nie? Zamiast ratować Jess. Ale pamiętajmy, moi drodzy, że to jest też dalej sen. Ja to jestem w śnie i, i na razie, na chwilę obecną tu się nie powinno nic złego wydarzyć. No my to musimy wyeksplorować, przejść jakby przez te wszystkie sale, które są dla nas dostępne. Tak wszędzie krzyż jest i to widać, że, że zdecydowanie jest to szkoła katolicka. Dobra, ja sobie sprawdzę od razu te drzwi, nie da się. Czy tak lepiej? No nie, o nie, o nie. Ojej. Widzieliście to? Hm. Diabelstwo. Ojejku. Ja pierdykam.
I'll bleed you in the yard!
Kurczę, no nie. Teraz będę musiał tutaj sobie...
Bastard whale. Let the bones be burned.
No otwieraj żeż te drzwi. Ja już się chyba teraz, już się chyba teraz nie śnimy, nie? Kurwa. <laughs> No nie, no masakra po prostu. Ja teraz już nie wiem, czy teraz śnie, czy wracam znowu teraz do drugiej części Outlasta. Nie wiem, nie mam pojęcia, zaraz się znowu pewnie o tym przekonamy. Dobra, zatem jeszcze raz sobie szybciutko podejmijmy tą próbę. Dobra, udało się otworzyć. O nie, o nie, o to, szybciutko. Bieg, bieg, bieg. Co teraz? Skok? Jest, udało się. Ale uciekamy dalej, nie ma na co czekać. Pyk.
O nie, Blake, szybciutko uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jest, jest, udało się. Ale idę przed siebie, nawet nie patrzę, czy on w ogóle idzie za mną, czy nie. O nie, widzę latarkę. Naciśnij L jeden, żeby się obejrzeć. Jejku, on za mną idzie, masakra. Tu po lewej widzę, że ktoś świeci latarką. Uciekamy w tą stronę. Teraz sprawdzimy, czy jeszcze za mną idzie. No niestety. <gasps> Kurczę, bym się teraz wykręcił. Kurczę, a teraz co?
Frenzied eyes cast back an unworthy ghost.
A tu co? O, jest, przycisnąłem się.
Woe to the bloody city.
O, udało się.
Her scum shall be in the fire.
No i co?
Consume the flesh and splash the whale.
No i co? Chodź.
Let the bones be burned.
No widzisz, tak myślałem właśnie.
Okay. Okay.
Udało się na szczęście. Popatrzcie, oni tutaj na placu. Ich tu było więcej nawet niż jeden. Dobra, udało się na szczęście ocalić tyłek. Zabawki dziecięce, misie. Kurczę. Czyli mm, wróciliśmy z tego snu ze szkoły katolickiej. <laughs> Cwaniaku. Kurczę, przydałaby się bateria. O nie. Masakra. Ciekawe, czy wyjdzie. Fajnie, że mogę się obracać po całości właściwie pod łóżkiem. Nie było takiej możliwości yy, w pierwszej części Outlasta. Nie wiem, czy o tym wspominałem. Idzie znowu z powrotem. Może ja poczekam, aż on sobie przejdzie. Bo domyślam się, że... Nie, chyba nie wejdzie. To ja cię mam gdzieś, kolego. Hehe, idzie. <gasps> Patrzy pod tymi. To ja spierdziulam. O nie, o nie. Szybko zamykaj te drzwi. Ja teraz tutaj się muszę gdzieś schować. Może do szafy. O! Dobra. No teraz widzę. Przytrzymaj, aby wyjrzeć. Jest tutaj.
Jest w tym pomieszczeniu. Kurczę, ta szafa nie ma, nie ma możliwości podglądu. Ja mam tą możliwość y, jakiegoś tam podglądu, ale to pewnie przy otwarciu delikatnie y, tych drzwi. Kurczę, bateria się kończy, ale baterię to jeszcze mamy, to nie jest problem. Ja sobie tutaj zerknę, czy tu gdzieś może przez tą szparę widać. Dobra. Wymiana baterii. Okej. Dobra, można otworzyć lewą i prawą połówkę. O, jest, latara gdzieś mi tu poświeciła, nie? O kurwa. Chowaj się, chowaj się. Ale jaja by były, jakby się udało. Żeby on tu nie zajrzał. No, przewrotny Judasz, czyli odzywa się. No to znaczy, że tu jest. Musimy poczekać, moi drodzy, niestety musimy poczekać. Najprawdopodobniej ci tutaj magicy z tymi maczetami należą do klanu, jeśli tak to można nazwać, tego Papy Not. Na to wygląda. I oni, z tego co ja... Wychodzisz. No. Okej, widzę, że jest jakaś możliwość przesunięcia szafy. I szybko skorzystamy z tego. Dobra, moi drodzy, za chwileczkę wam dopowiem dalej tą historię. Z tego, co ja rozumiem, z tych, yy, z tych zapisków, które odnajdujemy. Jakieś przejście podziemne, kopalnia czy coś w tym stylu. Oni chcą jakby ci wierni papy Nota, ja go nazywam papież pieszczotliwie. O Jezus. Masakra. Aha, i coś tam się nam wcześniej jeszcze nagrało, odsłuchamy sobie tego. Mm, moi drodzy, fajne miejsce po to, żeby zakończyć odcinek, dlatego że yy, zaczniemy sobie właśnie od tego miejsca w następnym odcinku. Dlatego ja na dzisiaj wam podziękuję bardzo za to, że byliście ze mną podczas tej ucieczki. No i co? Spotykamy się w następnym odcinku i dziękuję wam na dzisiaj. Na razie, cześć.